Witam wszystkich widzów bardzo serdecznie w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Jak widzicie w dzisiejszym filmie The End of Herobrine. Dobra, e, już wszystko mamy. E, ogólnie to jest, e, tutaj teraz się bierzemy za robotę, bo dzisiaj może być, możemy spotkać naszego mrocznego Herobrine'a. Mamy jakąś siekierkę, nie jestem na niego dobrze przygotowany, nie wiem, co będzie osiągał. Na razie musimy podstawiać śmieciowe itemy. Dobra, to na razie sobie wszystko, to, ten set zapasowy może zostać. Teraz jeszcze muszę O T podmienić na O T. Krzesiwo też będzie, będzie dobrym wyborem. Miecz jeszcze też jest słaby, ale jest tu żelazo. Kamień, bruk też jest. Można by to było wykopać, tylko najgorzej, że nie mamy czym wykopać. To jest ten nasz problem. Nie mamy czym wykopać tych naszych. Dosłownie nic nie mamy. Dosłownie. To? O, zajebiście. Herobrine, jeśli gdzieś tu jesteś. Czekajcie, spróbujemy głupio napisać, ale może zadziała. Ile mam? osiem kilo, no dobrze. Chodź tu, chodź tu. O, jaka szkoda. Wow. Widzę, że pan Herobrine czuwa. Dobra. Nieważne. Idziemy. Idziemy tutaj na razie na przygodę naszą. Tak jak wiem, może kijowy sobie wybrałem czas na to. Ej, widzicie to?
Widzicie, co się dzieje? Nic, musimy spitalać stąd. Do wody nie wejdą. Za mocno. W wodzie owce pływać nie umiem. Kurde no. Ja nie mogę. Czyli widzę, że już Herobrine się na nas dobrze. Nas, nas już bardzo dobrze lubi. Ale mnie to nie zadowala. My dalej te owce będą mnie gonić. Niedobrze, widzowie. To jest bardzo niedobry ruch, co ja teraz zrobię. A trzeba spierniczyć, no bo co tu mi innego pozostaje? Migru i gazu. No nie, już idą. Nie, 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 nie. Jeszcze szkielet. Idzie, o nie, idzie tu, idzie tu, idzie tu, idzie tu. Mobów. Nie, nie, nie. No kurde, już są owce tu. Nie, już są owce. Szybko do domku, do domku, do domku. Zobacz, jakie one mają de de od daleko render. Czekajcie, widzowie. Powinny chyba trochę się. Uj, co? Czekajcie, schowam się. Czekajcie, przekimamy. Co my teraz zrobimy? Czekajcie.
Nasłał na mnie owce. Kurde, ile ich się będzie jeszcze roić tu? O nie. Żeby nie jeść już mięsek, to sobie weźmiemy ciasto. Jest co robić. Kurde, owiec na mnie nasłał. Dziad jeden. Czy co widzowie? Mi się wydaje, że dobrym pomysłem będzie jedno łóżko sobie wziąć. Bo tam i tak mam dwa. One mi się przydadzą. Dobra, jedno łóżko sobie weźmy. Jedno to się przyda. To się może przydać. Nie mam niestety elitry, ale to już jest odległe tematy. Dobra, e, nic, idziemy już, bierzemy się za robotę. Jeszcze wezmę to sobie te jagody, bo one są dobre. No, one nam dają dobrego hipa. Przynajmniej to ta owca, ta owca Herobrine. Mamy ta Herobrine'owa owca. E, zetniemy drzewo i idziemy. Co to jest? Dziki? Nie wiem, co to jest. Byk jakiś? Dziki? Czekaj, katalog zwierząt gdzieś tu miałem. A. To tyle po moim katalogu jak został.
Dobra. Spierniczamy. Co? Tak szybko? Stąd idziemy tam. Tutaj mamy, tam będzie na pewno... Oj, dostęp do żelaza będziemy mieli. Mi się to podoba. Ale dalej go. Czekajcie, nie widzę go. Ja go widzowie nie widzę. Ale on gdzieś tu musi być. Nie wierzę, że go nie ma. O! To się uchwyciło. Najprawdziwszy Herobrine. Czyli on tu jest. On, on mi będzie przeszkadzał w przejściu gry. Ja już to widzę. Będzie on po prostu mi to przeszkadzał. Czekajcie, no muszę powywalać niezbędne rzeczy, ale on się pojawił. Czyli już jego obecno... O kurwa, ale to jest... Przepraszam za słowo, ale to jest... Przeogromny cave to. Wywalam jakieś śmieci, czyli to na pewno wywalimy. Patyki mogą zostać. Yy, kość też raczej wywalę. I to śmieciowe itemki możemy teoretycznie jeszcze spalić. Dobra. A, nie, nie gaszę tego ognia. Ale on już, widać, że on już jest. On już jest na nas czyha. Ale nieważne. Chyba kopiemy już tego, kurde. Wszystko tu, dobra, mieszam. Kopiemy ten cobblestone na szybciej. No jestem ciekawy, czym tu mnie, czym tu mnie zaskoczy. Jestem, jestem ciekawy jeszcze, czym on mnie zaskoczy. Naprawdę jestem ciekawy. Ma kamienny kilof, to już trzeba zrobić.
Najgorzej, że mi się... Teraz trzeba będzie sobie jeszcze kamienne itemy zrobić. Ale on tu widzę jest. Tu jest on na mnie. Na mnie tu czeka. Mam nadzieję, że uda mi się. Dziwne dźwięki jakieś są w wodzie. To mnie ciekawi, czy on ma takie dziwne odgłosy. Są. Ale jest żelazo. Więc jakoś mi to... O, a kurde, ja deski robiłem, jak tu mam wiśniowe deski, to jest. Ale dobra, będzie miał. Dobra. Eee, kopiemy. Szkoda desek. Ja mam tego żelaza. Jakby tej rudy. Niedużo jakoś. Ale nie mam, nie mam za bardzo jak się do kopalni głębszej wchodzić. Tu jest strasznie, strasznie, strasznie duży wiatr. Bierzemy żarcie. Nie? Ja wiem, że on gdzieś tu jest. Już, już nam się pokazał, to znaczy, że nas będzie śledził. Przecież dopiero to jest drugi odcinek, a on się już ujawnił. Shop. Mnie na przykład kusi wejść na tą górę, zobaczyć, czy tam jest coś ciekawego. Może nam się tam znów objawi. No drugi raz na pewno go nie uchwycimy dzisiaj, ale... Bo mi się wydaje, że go nie uchwycimy drugi raz już. Ale myślę, że i tak... Myślę, że i tak... Cześć. Ej, no jest tu widzę coś. Słup. Weźmy to żelazo. Bo to ja ogólnie zbieram na tulsy, nie? To żelazo. Już więcej chyba nie będę zbierał, bo nie ma sensu, ale... Węgiel by się jeszcze przydało. No ja już czuję, że on tu gdzieś na nas czeka. Czy on planuje może... To są już... To już jest głębsza rozkmina. To krzemień?
Miałem tu... Myślałam, że się węgiel to zbierał. A tu, tu się węgiel zbierał, bo krzemień blokował. W ogóle skąd on się tu wziął? Ja się pytam. Przecież kopałem nawet grawla. A czekajcie, spróbujmy jeszcze raz napisać. Ciekawe, czy się... Czekaj, czekaj, bo to chyba nie ma wpływu, ale tak, napiszmy. Co? Mucha. Dobra. I już szybko łóżeczko stawiamy, bo już się robi za ciemno. Sobie ja się obuduję troszeczkę tym brukiem, żeby mi tu nikt nie wjechał. Bo teraz to już można, nie? Dobra. Skopane. Deski. O. Dobra. No oba z tymi deskami, kij tam. A kobla mogę wziąć, bo on się nada. Z drewnem, z drewnem nie przepadnie. Bo będzie z drewnem łatwo, łatwo zdobyć. Kobla, kobla wezmę, bo już nie będę schodził raczej do kopalni. No ale drugi raz już mi się nie chce pokazać, czyli Herobrine jednak jest taki nieprzewidywalny. Jednak nieprzewidywalny. Że on się... On wie, że ja się mogę mu pokazać, ale on to nie pozwala. No dobra, no widzowie, no schodzimy, no bo co tu będziemy patrzeć? Chyba już, już go i tak wątpię, że spotkamy go, nie? To już, to już, ja uważam, że go już nie spotkamy, nie? Co my się będziemy, co my się będziemy produkować? Schodzimy i tyle. Enderman. Jakiś dziwny ten Enderman troszeczkę był. Coś białe oczy miał? Nie gadajcie, że kolejny jeszcze Endermana. Biały Ender, tego Enderman z białymi oczami to już jest przeskane.
Jeszcze owce wytrzymałem, ale... Jeszcze owce, owce wytrzymałem, to w ogóle sprinta nie ma. To jest najgorsze. Jeszcze co jak co. Udało, udało mi się wytrzymać... E, jeszcze udało mi się wytrzymać e, owce nasłane od Herobrine'a, ale nie udało mi się, ale Endermana bym już nie dał rady, nie? On ma moc teleportowania się. Ale te Herobrine'owe są inteligentniejsze od tych normalnych Endermanów. Z białymi oczami, z białymi oczami są inteligentniejsze. Dobra, ale ważne, że mam piecyk. Mamy drewno i opalamy nasze rudę. Jeszcze się widzę, przejdę, zobaczę. Mnie się opala. Znaczy, znaczy przepala to drewno i opala. A jeszcze sobie podejdę do tego cave'a. Gdzieś on tu się może pokazać, tylko gdzieś trzeba go wyczuć. Trzeba go wyczuć. Ale to nie jest cave, to jest jakaś ma ma mała dziupla. Nie wiem. Cóż. No chyba nic. Chyba już nie spotkamy pana. Pana, pana, pana białe oczy, ale może, może nam się pan Steve'ek kojarzy. A tu jest jeszcze jakiś tam. Dobra. No nieważne. No to widzowie, no cóż, no. No bardzo dziękuję za oglądanie filmu. Trzymajcie się w następnym filmie. No i elo.